O Jezu! Dziabnął mnie pazurami! Proszę mnie nie dziabać łapą. Nie zasłużyłem sobie na takie traktowanie. A może sobie zasłużyłem? Może ja jestem tym złym w tej grze, nie wiem. Słuchajcie, dawno nie grałem w horror It Steals. I tyle musisz... Ja nie wiem nic. Play. Natomiast wiem, że jest to e, horror zrobiony w, w pixel style stylu, a ja to bardzo lubię. Wiecie dlaczego? Te luki, te miejsca między pikselami, ta niedoskonałość, ta taka mgiełka graficzna, ona sprawia, że twój umysł wyobraża sobie resztę, wypełnia te luki. Ryje to beret jeszcze bardziej. Im gorsza grafika, tym bardziej ryje beret. Póki co widzę, że mam radar i mam na radarze pokazane, gdzie są te kule. Czyli to trochę gra na pamięć też. Jeszcze jedenaście. Wiem, co powiecie, ta gra przypomina tą grę, co też się chodzi po korytarzach i się zbiera jakieś pierdoły. Wydaje mi się, że ta gra jest straszniejsza, bo jest pikselowata. Idzie się zgubić. Um, mogę? O, tu jest. Nice. <laughs> Mogę bić łapą. Nie, nie, wcale nie. Mogę za dźwiękiem też iść po te... Dobra, ten będzie tutaj. Gra nie jest taka trudna, ale też straszne jest to, że nie wiadomo właściwie, co nas goni. Bardzo lubię takie mechanizmy w horrorach. Dobra, mam trochę przerąbane, muszę się wrócić. O Jezu! Co ty chcesz ode mnie, gościu? Dziabnął mnie pazurami, jakie dwieście? Dwa left. Co when ja... How to play? You can go here for guidance, which will make it the game is... To nie, ja nie chcę. <laughs> Czemu nie chcę, żeby gra była prostsza? No nie wiem, jestem pojebany. Czekaj, radar. Jedna kula. Druga kula. Jest nice. Czy to jest ta sama mapa? <laughs> Masakra. Wiecie, że w horror... Kurde, ten ekran jak biegam, to on się robi coraz bardziej rozmazany. Ej, wiecie, że jak ja gram w horrory, to ja nie fejkuję. Ja nic nigdy nie fejkuję! Proszę mnie nie dziabać łapą. Nie zasłużyłem sobie na takie traktowanie. A może sobie zasłużyłem? Może ja jestem tym złym w tej grze, nie wiem. Chciałem tylko radar odpalić, mogę? Trochę lipa. Chyba tam daleko są orby.
Okej, on się wkurza, jak biegam. To ja nie będę biegał. Ale czasem muszę pobiec, bo, bo, bo raz mi powiedział, że mam biec, nie? <laughs> Ja pierdzielę, ale zabawa, super. Jak gram w horrory, to momentalnie mam ochotę nie grać w horrory. Daj spokój! Widzia- widzę cię. Orby tam gdzieś są daleko, cholera. Ale daj spokój, co mam nie biec, jak nie bije, no. You can't run. No to próbuję nie biec przecież, gościu, nie? Okej, biegnę! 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 Biegnę, no! No biegnę! Dobra, nice. Ej, uciekł mi orb? Ale mnie bejtuje. Ale cwany. Ale ktoś mądry wymyśli tą grę, ty. On tam chodzi. Zostaw mnie! Przecież wiem, że jesteś fejkiem. Ale ten chodzi, orb. Zostaw! O! Już se mogę nie biec? Oh, shit. No i co zrobiłeś? Świeża koszulka. Ale patrzcie, mniej się pocę niż zwykle. Dobra, jak podoba wam się ten, ten film u mnie na kanale, to bardzo będzie mi miło, jak zlajkujesz i skomentujesz, bo to są... W sensie, jak już siedzisz na tym kanale i mnie oglądasz, to zrób chociaż tyle. Jesteśmy wszyscy samotni, nie mamy znajomych, to chociaż zostaw komentarz i lajka. I tyle. Ach, to chyba losowo wychodzi wszystko. Dobra, pójdę tu. I nie biegnę, nie biegnę, ale to ciekawe mechaniki są, takie mega creepy. Podoba mi się to. <laughs> Tylko nie wiem, po co ta mechanika walenia łapą w... Grafika tu jest super. Ja bym chciał mieć taką grafikę w każdej grze. W Dying Lightie dwa bym ch- chciał mieć taką grafikę. Może, może myślicie, że jestem szalony, ale ja wiem, co mówię. To jest w horrorach przede wszystkim najlepsza grafika, taka niedokładna, pikselowata, jak w starym Silent Hillu. Mogę go wypędzić światłem, żeby mnie nie dziabnął. Okej.
Nie. Nie chcę biec. Uuu! Zostaw mnie! Nie. Ty ch... Kurde, nie ma orbów. A te oczy to mają mnie chyba zmylić. Nie! O, udało mi się! Udało mi się przejść pierwszy poziom. Fantastycznie. Żółte orby? Po co mogę przybliżyć? There is no way out. To po cholerę ja w to gram. Otwórz mnie te drzwi! Fu, fu. I co, znowu od nowa? Nie, to jest gra dla masochistów. To jest takie naplunięcie w ryj. Próbujesz przejść pierwszy poziom ledwo, nie? I później giniesz, nie wiadomo dlaczego. Bo się drzwi otwierają, nie możesz uciec i, i wpada w ciebie jakaś antymateria. I giniesz i musisz lecieć od początku. To jest chamstwo. Psycha siada. Mogę radar? Zostaw mnie! Co to w ogóle jest? Jakiś minotaur? Już kiedyś uciekałem przed minotaurem. O! Nie, nie umierańsko. Nie fajowskie to jest. I teraz gdzie jest orb? No i teraz nie wiem, gdzie jest orb. Zagonił mnie gdzieś daleko. Dobra, i to jest ten durny poziom. Co go nie rozumiem. There is no way out. Wygląda to tak samo jak wtedy. Nie mogę skakać. There is only further in. Tamte były złe. No to te nie fajowskie. No uciekaj! Uciekaj, no! Nie rozumiem. Guides for each game mode will appear after you've died at least two times. Umarłem dwa razy już. Jakiś inny mod wcisnąłem. O kurde. <laughs> A czy te baterie mi się ładują z powrotem? Przecież to jest tryb dla jakiś... Już jestem mokry pod pachami. Daj spokój. No i co, jak mi się skończą baterie? To już dla prosów jakiś. Nie mam baterii, co to za tryb? Odblokuj wszystkie tryby. Hide and seek. No jak mi gra nie daje się przejść w normalny sposób, to muszę se sam inne, inne mody odpalić. Aha, kontrolem kucam. Hide and seek, włączenie latarki, kucanie. Mogę biec? Nara!
O kurde! Ale mi włosy stoją. Zlękłem się totalnie. Nieprzyjemne uczucie. <laughs> Masakra. Drzwi. Śmieszne. Ten tryb jest totalnie creepy. No i nice. It's been fun. I co teraz? Jak mam drugi poziom? O, radar mam jakiś spieprzony kompletnie. Let's play outside? Lol. No dobra. Ciekawe, czy będzie też strasznie. Ta grafika daje naprawdę niesamowity efekt. Panie, idź pan fuj. Pointed towards uncertain corner. What the fuck? To ściany są. I ten radar mi mówi, czy one są blisko, czy nie. O shit, ale mnie dziabnął. Jak pika mocno, to znaczy, że się zbliża. Zbliża się do mnie? Nie biegłem. Dobra, zobaczmy sobie ten ostatni, The Phantom. Stay quiet, it can't see you either. Press spację to zatrzymać oddech. Click to... Okej.
Aha, tu nawet fizyka w tej grze jest, to jestem zdziwiony. Ja lubię takie gry zobaczyć, okej, fajnie, pobałem się, ale żeby je grindować i po co jakby. Także to tyle z mojej strony. Ja się dobrze bawiłem. Tą gierkę polecił mi Hasa z nasa kropka p l. Dziękuję ci bardzo za wkład.